Bardzo, bardzo trudna, trudna inwestycja, bo, bo, bo tak de facto burzymy dzisiaj dwa mosty, a budujemy trzy nowe.
Estakada łącząca Garbary z Śródką przejdzie gruntowną przebudowę. W efekcie dostaniemy nową konstrukcję, przejście naziemne przy przystanku Katedra, ale też szersze chodniki.
Rower jedzie i nie mamy jak ten. Chodź. O. O. Także jest, jest na pewno za wąsko.
Remont to też utrudnienia w komunikacji. Kierowcy przez następne trzy lata będą mieli do dyspozycji po jednym pasie w każdym kierunku. Tramwaje mostem Chrobrego w trakcie prac nie pojadą wcale.
No, każde zamknięcie jakiejkolwiek drogi w dużym mieście jest utrudnieniem.
A niech sobie robią. No, remont trzeba zrobić, nie? No to, no to co zrobimy z tym? Nic.
W mojej opinii będzie to powodowało spore skutki dla podróżujących.
Nie tylko dla kierowców, ale i osób podróżujących komunikacją miejską, bo utrudnienia dotkną wszystkich, bez wyjątku. Mimo to radny opozycji uważa, że to lepsze rozwiązanie niż całkowite wyłączenie ruchu.
Wcześniejsze inwestycje miejskie, na przykład wyłączenie ronda Kaponiera, całkowicie uniemożliwiało korzystanie z tamtej przestrzeni. No tutaj mamy pewną alternatywę.
Remont mostu Chrobrego rozpocznie się we wrześniu i ma trwać trzy lata. Ari Habir, Puls Dnia.